Dwa stożki o takich samych podstawach połączono podstawami w taki sposób jak na rysunku. Stosunek wysokości tych stożków jest równy trzy do dwóch. Objętość stożka o krótszej wysokości jest równa dwanaście centymetrów sześciennych. Objętość bryły utworzonej z połączenia stożków jest równa. Pierw sobie wprowadźmy oznaczenia. Tutaj i tutaj. One będą miały tą samą podstawę, ale tym, tym na razie się nie zajmiemy. Za chwilkę dopiero. Jeżeli mamy stosunek, dopiszemy do tego stosunku zmienny, czyli x, o wartość, którą zostały skrócone. Czyli tak, tutaj damy sobie trzy x, tutaj sobie damy dwa x. I teraz można zauważyć, że wysokość tego wyższego stożka jest o półtora razy większa od wysokości drugiego stożka. Czyli objętość tego małego stożka jest równa dwanaście centymetrów sześciennych. Jeden i drugi stożek mają to samo pole podstawy, tak? One są złączone podstawami. Jeden, jeden ma podstawę na dole, drugi u góry. To, co jest, je rozróżnia, to jedynie wysokość. Jak już wspomnieliśmy, jest półtora razy większa. Co za tym idzie, objętość tego dużego jest półtora razy większa od objętości małego. Czyli co mus-, musimy zrobić? Obliczyć objętość tego stożka. I to będzie półtora razy więcej niż to. Czyli V równa się półtora razy objętość mniejszego stożka. Półtora razy dwanaście to jest osiemnaście. Wystarczy to ze sobą sumować i będziemy mieli objętość całkowitą.